Siemanko! Cześć ludziska, z tej strony MichauekGaming i witam was bardzo serdecznie. Aha, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z serii Zagrajmy w Team Fortress 2 z Michałkiem. Dobra, wchodzimy tutaj do redów, ponieważ jest jednego mniej. Zagrajmy sobie snajperkiem. Yeah. I like it. Dawno w to nie grałem, dobra. No i cóż, co tu powiedzieć więcej? Tak jak mówię, wszystko było widać w... Czekajcie. Na fanpage wam pisałem, że spróbuję jeszcze nagrać jeszcze jeden... Tam mam jednego. Wow! Come to daddy! Fuck. Że nagram jeszcze coś dzisiaj, spróbuję coś nagrać. No i to właśnie o to macie. Kurwa. Yeah! First kill! Dobra, lecimy. Jesteśmy na mapie CP Orange X3. Uuu. What the hell? Oh, thanks, brother.
Thanks, mate. Incoming!
Teraz plecy mi zrobił, kurwa. Dobra, nie będę tak krzyczał, bo jest już po 22. Ach, dobrze. Powiem teraz się zrespić. Jeszcze 2 sekundy. Okej, nasi tam się ładnie u góry budują. Tepnę się do nich. Ej, what the fuck? <laughs> Dobra, to było dziwne, okej. Już tam na pewno nie pójdę. Can you forget? Dobra. Teraz pokażę wam, co to znaczy skill. Patrzcie, chodźcie tu. Chodźcie tu do tatusia. Co za shit! O, w locie go! Yeah! Dobra, to jest nasz.
Come here! What the hell? No czemu ja typa trafić nie mogę? No nie no, serio taki słaby jestem? Yeah. No, spadaj! Ty też! Double kill! Medyka mamy? Wow.
Medic!
Yeah, medic, medic, medic. Ale żem to spieprzył. No oberwał. No. Bitch, please. 4-4. Fuck you. No my mamy medyka, to czemu mnie nie leczył? Co za chuj. Kurwa. Może coś spróbujemy, może nas teraz nie zabiją, co? Jak myślicie? A, to już było zużyte, kurwa. No chodź tu. What the hell? Ja pierdolę! Kurwa! No. Zdobyto nowy przedmiot. Okej. Chodź tu. A giń! A kysz! Chuju. Hu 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 hu. Double kill!
Teraz nic nie mówię, skupiam się na grze. <laughs> Nie chcę padnąć. 6-5 mam. Jest mój, o, tam go goni. Dobra, już się sam zabił w powietrzu. Wow, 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 skąd, skąd? No nie, no znów ty! Pierdalaj. A kysz, on mnie leczy, yeah, mam medyka. Aaaa. No czemu ty nie giniesz? Ile on ma HP? Nie, ja jestem... Kurwa no. Chuj dostał. Ja pierdolę, nie. Znaczy no, chcę być w Redzie, no chcę zmienić sobie. Dajmy go. Ci tam się pobudowali. Na pewno nie ma. Kurwa mać. Snajper. Snajper jest najlepszy. Zobaczycie teraz. Dosłownie. Zero poniżania się, patrzcie to. No ludziu. Kurwa. Mać.
No czemu ja tu nikogo jednym shotem nie mogę trafić? Kurwa! No i patrz, on mi headshota zajebał, a ja gówno mogę zrobić. Nie. Dobrze. Spróbujemy teraz coś zrobić, a jak nie, to może kończymy to i... No critical shot to chuja. Zabiłem go! Headshota mu zajebałem. Następny.
Alert! The control point has been captured.
No przecież zajebałem mu! Na pewno... Nie! Ała, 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 medyk, medyk. Granat, kurwa! Ty chuju! Dobra, to może być na tyle. Dzięki, że mnie oglądałeś. Jeśli film ci się podobał, subskrybuj mnie. A jeśli po prostu, nie wiem, pozostaw po prostu za sposobem łapkę w górę, to naprawdę wiele robi, motywuje mnie do dalszej pracy. Dziękuję za obejrzenie jeszcze raz. Do zobaczenia, cześć!